Zobacz, co znalazłem w lesie. To ten klaun psychopata, co chodzi z maczetami po mieście.
Co ty robiłeś w lesie?
Byłem się przejść, usłyszałem jakieś wołanie dziecka o pomoc, więc wbiegłem do lasu. Poczekaj sekundę, widzę tu kogoś jeszcze.
Do czego ty wszedłeś? Ci klauny to są psychopaci. A jak zrobią ci krzywdę?
Nie zrobią mi krzywdy. Widzę je, jak się na mnie patrzą, ale do mnie nie podchodzą. Trzymają w ręku jakieś ostre narzędzia.
Uciekaj z tego lasu.
Widzę trzeciego klauna. Wszyscy mają przy sobie siekiery i ostre noże. Oni chcą mi coś zrobić.
Dlaczego dalej nie uciekasz z tego lasu?
Uciekam, ale co jakiś czas się odwracam, by mieć pewność, że żaden mnie nie goni.
Przeglądam zdjęcia z dzieciństwa. Na jednym ze zdjęć też jest jakiś klaun.
Gdzie to zdjęcie zostało zrobione?
U nas w mieście.
Wróciłem do domu z tego lasu.
Nikt cię nie śledził?
Nie jestem pewny, ale wiem, że one coś zrobią u nas w mieście.
Kochanie, słyszę krzyk na dole w domu. Ktoś włamał się do nas do domu. Słyszę, jakby ktoś był u mnie pod łóżkiem. O Boże, muszę uciekać.
Zostaw suba i skomentuj po cały film.